Wiewiórki i bobry, dzień dobry. My po raz kolejny na Lamanis, tym razem nie Piotr, a Igor jest ze mną. Igor się okazał rycerzem, który zapomniał miecz. Godzinę czasu jechał na kopanie i nie przywiózł detektora. Ma łopatę, ma pinpointer, kubraczek, wszystko ma, tylko nie zabrał wykrywacza. Korzysta z chwili czasu. E, chodzi z moim, bo ja siadłem na papierosa. Także tam szuka jakichś sygnałów, ale ma efekty, spójrzcie. E, to jest stara półpensówka, nie jestem w stanie na jej daty wyśledzić. E, królowej Elizabeth drugiej, jedna druga pena. Także to muszą być jakieś lata siedemdziesiąte, podejrzewam, może nawet, nawet wcześniejsze. Ale jest super, jest super. Coś tam chłopakowi wyszło. Pierwszy sygnał dzisiaj. Rycerz, który zapomniał miecz, tak. No dziś szału nie ma. Tym razem jakaś taka przypineczka emaliowana. W pierwszej chwili to mi serce trochę podskoczyło, mówię coś rzymskiego. Ale byłby czad. Ale tutaj piszę całkiem po angielsku. Bany, królik. Czym to mogło być, to ja nie wiem. Od królika, no dobra.
Powierzchni, to tam na tych siekierkach znalazłem.
Aha, tak. No, tak rozmawiamy, debatujemy z Igorem, bo on na oko szuka teraz. A mi wyskoczył taki trybik, guziczki, łuski urwane. I w sumie nic ponadto. W sumie nic ponadto, ale nadzieja umiera ostatnia. Zobaczymy, może jeszcze coś wyjdzie. No powiem wam, po naprawdę długim, długim przemierzaniu pola i bezskutecznym przemierzaniu pola wreszcie jakiś krążek i generalnie cieszy, bo ja wam powiem, ostatnimi czasy kopiemy samo srebro, w ogóle nam te zielone nie wyłażą. Zajechany, zatarty, trudno powiedzieć co. Umyję, może się uda zrobić jakieś lepsze zdjęcia, wstawię, może go zidentyfikuję. A tuż obok mam drugi identyczny sygnał. O, gdzieś tutaj, tak, w tym miejscu. I jest duża szansa, że to kolejna monetka, zaraz zobaczymy. I tak jakby tyle, moi drodzy, tej żenady było. E, smutna wiadomość to to, że pola są, są obsiewane. E, kiedy na nie dotarliśmy, już tam istniało niebezpieczeństwo, że pole jest posiane. Na szczęście okazało się, że jeszcze można dziś na nie wejść. Udało nam się połazić, także, także szczęśliwi. No jak widzieliście, Igor się nie popisał. Rycerz, który zgubił miecz, przyjechał na wykopki bez wykrywacza. No ale tam troszkę pochodził z moim.
Troszkę pochodził z moim, paliłem więcej niż zazwyczaj, także w trakcie moich przerw na papierosa Igor miał e, swoje pięć minut, wykopał jakąś tam monetkę, guziczków trochę nakopał, no coś tam, coś tam powalczył. E, na koniec zadzwonił do nas Piotrek z pytaniem, jak poszło, na, na skrzydłach po, po ubiegłotygodniowym kopaniu, przekonany, no, że tam mogły się wydarzyć cuda. No nie wyprowadzałem go z błędu, także Piotruś wie, że Igor wykopał siedem partardów, wie, że ja wykopałem trzy groty, wyszły też dwa złotka, potem to sprostowałem, że powiedziałem pa złotka. No uwierzył, no uwierzył we wszystko definitywnie, także dzisiaj jak obejrzę film, to podejrzewam, że jutro, jutro już możecie powolutku zbierać na jakiś wianuszek. Trzeba będzie powiesić na moim <laughs> grobie, najprawdopodobniej. E, dobra, słuchajcie, no film Żenatka, mała żenatka, naprawdę. No to pole takie jest. Raz da, raz nie da. Czasami, czasami sypie jak wściekły. Pamiętam wyjazd, kiedy byłem tam z Mateuszem. E, chodziliśmy ambitnie chyba siedem czy osiem godzin. Rajka w rajkę, wykrywacz w wykrywacz. Malowaliśmy linię łopatą, rysowaliśmy ciągnąc łopaty za sobą. E, przechodziło się z jednej strony na drugą. Tukliśmy pole w kratkę, praktycznie schodziliśmy je w jedną stronę, potem schodziliśmy w drugą, przerysowaliśmy kratę pełną. No masakra, nic, nic, nic na tamtym wyjeździe, jakieś pierdółki, to chyba też było na filmie. Na drugi dzień pojechałem i tam, gdzie chodziliśmy tak skrupulatnie, nic się nie wydarzyło, oprócz tego, że niemalże na wierzchu znalazłem cztery partardy francuskie. I bądź tu mądry, pisz wiersza, zrozum, jak to się dzieje. Nieistotne, nieistotne, tym razem porażka, żeby wam zrekompensować choć odrobinkę brak sukcesu na polu, zabiorę was na taką mini wędrówkę kentyjską. W mieście, w którym mieszkałem przez ostatnie kilkanaście lat, blisko dwadzieścia, w Ashford, pojawił się pomnik upamiętniający hmm, chyba najbardziej znaną obywatelkę tego miasta. Mowa tutaj o księżniczce Beatrice, to była córka królowej Wiktorii i króla Alberta, późniejsza królowa Rumunii. Ona była mieszkanką Ashford, tutaj miała swoje dobra, swoją posiadłość. Gdzieś tutaj wleci link do, do filmiku, który robiłem o tej posiadłości. Ja tylko w skrócie przypomnę. Przepiękny, przepiękny manor house, fantastyczny zameczek dziś w stylu elżbietańskim, otoczony najdłuższym cisowym żywopłotem w Anglii, z naprawdę unikatowymi, ślicznymi ogrodami. No, robi wrażenie, długa historia za nim, fantastyczna rzecz, dziś w nim jest hotel.
I słuchajcie, królowa, królewna Beatrice, późniejsza królowa, królowa Rumunii, mieszkała sobie w tej rezydencji i tutaj bardzo lubiła odwiedzać ją królowa Wiktoria. Często bywała późniejszy król Edward siódmy, syn królowej Wiktorii, też lubił bardzo to miejsce. Bywali tu często z wizytami. No i jest jeszcze historia jedna ciekawa. Do posiadłości przylega spore jeziorko i to jeziorko podobno w tamtych czasach zamarzało tak bardzo, że było ulubioną ślizgawką królowej Wiktorii, która podobno przepadała za jazdą po tym jeziorku na łyżwach. Ja tam się śmiałem w filmiku, że ona no swoje ważyła, bo była korpulentną osobą i znając tutaj zimy kentyjskie, tak nie bardzo w to dowierzałem. Dopiero później moja wiedza się poszerzyła i już dzisiaj wiem i z całą rzetelnością przekazuję, że to były ostatnie podrygi tak zwanej małej epoki lodowcowej. E, e, okresu, który dotknął Europę i który bardzo ją schłodził. No on datuje się na lata tysiąc sześćset z haczykiem do tysiąc osiemset z haczykiem. Tam podobno Tamiza zamarzała w Londynie od brzegu do brzegu, e, tak poważnie, że obok sportów zimowych, które na niej uprawiali ludzie, odbywały się na niej normalne jarmarki. W tym czasie podobno Bałtyk dawało się przejść, przejechać, przejechać w poprzek do Szwecji. W to akurat nie wierzę do końca. O tym pięknie opowiadał kolega, zapomniałem jejku imienia, prawdziwe historie czy coś takiego, jej nie przypomnę sobie. Jeżeli, jeżeli sobie przypomnę, to odeślę w opisie do, do filmu, prawda? No i to tyle, moi drodzy. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci. Niech moc was nie opuszcza. Hej, hej, papa. Pa. A, i wczoraj był Dzień Kobiet. Wszystkiego najlepszego, drogie panie. Najlepszego.
Nie wiem, czy sprzed lat, z wędrówek naszych kentyjskich przypominacie sobie wizytę w Manor Park, w pięknym dworze córki królowej Wiktorii, Marii. Tutaj stoi statua przedstawiająca ją. To była późniejsza królowa Rumunii. A z tyłu za nią brama ze zwierzakami. Owieczka, krówka i świnka. Tam też w którymś odcinku Gawęd Kentyjskich wspominałem, że w dolnej części High Streetu w Ashford e, znajdowała się jatka, jatki, e, targ mięsny. Na tyle słynny, że tutaj nawet Szekspir w jednej ze swoich sztuk wspominał o rzeźniku z Ashford. I to jest taka namiastka bramy rzeźnej.